Witam Państwa. Dzisiaj będę malował od początku pewien fajny obrazek na małej formie. To trzydzieści na trzydzieści centymetrów. A tam też nie mam też czasu ani takiego wielkiego talentu, żeby jakieś tam wielkie obrazy malować, chociaż już co najmniej jeden wielkoformatowy popełniłem, ale to nie o tym. Tu będę dzisiaj malował. Tu są farbki, paletka, pędzelki, sztaluga moja mała, no. A tam Pepa sobie mieszka i obserwuje, co ja będę robił. To się dożywia. Najpierw zdejmę folikę i będę uzbrajał ramę. Tutaj są takie kliny z tyłu. Trzeba wrogi powsadzać, żeby ta ramka, która jest z drewienka sosnowego i będzie pracowała, żeby, żeby po prostu nie wypaczała później płótna, bo jak płótno pracuje, farba pęka, nasza kompozycja się zniekształca i nie zawsze to ładnie wygląda. Kliniki powkładane. One tu będą robiły swoją robotę, pilnowały, żeby się cała ramka nie rozeschła, nie porozwadziła w różne strony. A tu przekręcamy. Biorę moją gąbeczkę ścierną i chociaż to płótno jest zagruntowane, ale już z krótkiego mego doświadczenia wiem, że jak się trochę nie przeszlifuje, to potem farba się nie chce, nie chce się trzymać tego płótna. No i malowanie jest na nic wtedy. No. Tutaj tak będę szlifował, zrobię krótką przerwę i wyjaśnię, co będę malował. No. Kilka miesięcy temu widziałem się z moim młodszym bratem. No i tam rozmawialiśmy, jak to bracia, co tam u niego, co tam u mnie. No i wspomniałem, że tam jak jest sezon letni, upał jak teraz, nie ma sensu forsownych prac prowadzić w ogrodzie. Grzybów w lesie nie ma, bo sucho. W domu siedzieć w zaduchu też nie ma sensu. No to powiedziałem, że w takie dni właśnie lubię sobie pójść do altany i namalować jakąś, prawda, drobną formę, tak jak tutaj, taką małą. No i zapytałem się go, Całkiem szczerze, czy chciałby, żeby mu coś namalować, tak? Taki prezent dla braciszka młodszego. No tak się mnie patrzył i tak pół żartu, pół, pół serio powiedział, że chciałbym, żeby mu grzyba namalował, tak? No pytałem się, dlaczego grzyba. No powiedział, że mu się całe życie kojarzy ze z chodzeniem do lasu i zbieraniem grzybów. Okej, to jest moja pasja od dziecka, więc będę malował grzyba, no. Ale jak sobie myślałem już wczoraj, że no grzyba namalować, no fajnie, ale jak dla brata młodszego, na jego prośbę, to namaluję takie dwa grzyby, takie braciszki, tak, bliźniaki, jak ten, no nie jesteśmy bliźniak, bliźniakami, mój brat jest ode mnie młodszy trochę, tak, i taki właśnie motyw namaluję. No przepraszam, że tyle trzymałem kamerkę na, na białym płótnie, no ale chciałem opowiedzieć, co będę malował. No. Jak zwykle zaczynam tam jakimś tam lekko zielonym czy białawym kolorem. Sobie na naszkicuję yy, zarys tego, co będę chciał malować. Pokażę za chwilę. A potem za-, zacznę jak zwykle od tła. Będzie tło, będę potem kolorował główne elementy, czyli tu w tym przypadku te dwa grzybki. O, tutaj już wstępnie naszkicowałem właśnie takie dwa grzybki piękne. Borowiki, prawdziweczki, prawuski, czy jak to Rosjanie nazywają, białe grzyby. Tak, u nich prawdziwki to są białe grzyby. Otrzony, tutaj te gąbki mają białe. Tu w tło będzie tutaj jakaś tam, nie wiem, trawka, jakieś tam takie runo leśne, burę na dole, tu po boku trawka. A u góry będę chciał jakiś taki błękit fajny zrobić za kapeluszami. No i zabieram się za malowanie tła najpierw. No już w ramach tła wykonałem podłoże jakieś zielono-brązowe, tak jak gleba, grunt w lesie. A że taki wyszedł mi z miksowania koloru fajny brązowy. Tak za bardzo nie widać w tej komórce. No to już mówię, zarysuję grzyby i kapelusze nią. Także już widać kompozycję. No. Tu będę jeszcze jakieś mchy, trawki dawał po boku. Trochę może rozjaśnię ten dół, bo się za ciemny może za bardzo zrobił. A potem się za grzybki biorę.
No, jestem na etapie, że już tło tutaj do połowy przeszło pomalowane. Takie ziemisto-zielone na dole, tu trawa, imitacja trawy, lewo, prawo. O, tu teraz lepiej kolory złapał. One są jaśniejsze w rzeczywistości niż tu pokazuję. Teraz namaluję u góry tu niebo. Niebo, jakiś może motyw słońca gdzieś w rogu. Jak namaluję, to Państwu pokażę. No i mamy tu już tło mniej więcej zrobione w całości. Ciemna ziemia, na której rosną, taka roślinność wokół nich, że to niby w trawie, tak? Na błękitnym nieba tle gdzieś tam w rogu słoneczko sobie świeci. Rysunek prosty, łatwy i przyjemny. No. Wydaje mi się, że średnio zdolne dziecko z przedszkola, czy już nie mówiąc o podstawówce, namalowałoby to równie szybko, sprawnie i od ręki. No ale no nic, każdy maluje na poziomie, na jakim umie. No. Teraz będę się zabierał za grzybki. Kapelusze oczywiście brązowe z jakimś tam światłocieniem, że jaśniejsze od strony słoneczka, ciemniejsze z drugiej strony. Gorzej jest tu z tą gąbką u tego większego i y, z trzonami, czyli nóżkami, bo można zostawić białe, no ale to by było zbyt proste i banalne. No, Ruscy nazywają białe gryby, ale gdzie one białe? Taki mają jasno taki brązowawy taki kolor, moim zdaniem, taki, taki, taki ochrowy moim zdaniem. Tu będę musiał poszukać takiego koloru, połączyć barwy. Coś tam się wymyśli, wyjdzie jak wyjdzie. No. Ogólnie styl mój bym opisał, że to taki naturalizm połączony z prymitywizmem. No i symbolizm. No. Jakiś tam symbol to jest, wytłumaczyłem jaki. Dobra, biorę się za dalsze malowanie mojego obrazka. O, kapelusze jako tako dopracowane, czyli czapeczki. Teraz ten dół będę musiał trochę porzeźbić, znaczy tam pomazać. No potem szczegóły podopracowywać, żeby to miało jako taki wygląd.
No, jestem na etapie, że już wszystko zostało z grubsza pomalowane. To tylko będę dopracowywał szczegóły i na grzybach. I potem wokół nich trochę to tło poprawić, żeby się ujednoliciło. Żeby nie było tak zwanych białych plam, czy to plamek w tym przypadku jakieś tam są słabsze tam pociągnięcia pędzlem. Tu jeszcze tutaj tą gąbkę trochę poprawić, tu fakturę. A jeszcze jest parę minut zabawy, chociaż trzeba się śpieszyć mi dzisiaj, bo farba schnie normalnie, momentalnie. Dwie, trzy minuty i już prawie wyschnięta, pięć wyschnięta. Nie ma czasu tu na rozmyślanie, kombinowanie, tylko raz, dwa muszę malować. Tu, drodzy Państwo, już widzimy końcowy efekt w pełnym słońcu. Taki prosty rysuneczek. Zajęło malowanko tam dwie godziny, parę minut. Farbka szybko schła. Poziom malunku dość łatwy. Także mówię, niech każdy tam chwyta za pędzelki, farbki i niech maluje, bo to fajna jest zabawa. Kanwy niedrogie. Farbki też już teraz nie są drogie. Braciszkowi wyślę, myślę, że będzie mu się podobało. Dziękuję za oglądanie. Jak się podoba rysunek, czy w zasadzie malunek, proszę o lajki. Proszę subować kanał, jak ktoś jeszcze nie zasubował, a się podoba. Dziękuję Państwu za oglądanie.